Polsat gromadzi przed telewizorami miliony telewidzów, którzy z radością śledzą kolejne odcinki show Taniec z gwiazdami. Dzisiejszego wieczoru po raz kolejny na parkiecie poradziła sobie najgorzej Justyna Żyła, występująca w parze z Tomaszem Barańskim. Mimo tego blogerka nie odpadła z programu. Polsat zaprosił do nowej edycji uwielbianego przez widzów show Taniec z gwiazdami wielu bardzo znanych celebrytów. Wśród nich znalazła się także Justyna Żyła, której nauczycielem został Tomasz Barański. Justyna Żyła znów nie poradziła sobie na parkiecie. Mimo usilnych starań nauczyciela, blogerka nie mogła odnaleźć się na parkiecie. W każdym odcinku myliła kroki, tańczyła nie do rytmu, była wyraźnie spanikowana. Nie oszczędzali jej więc jurorzy, którzy z epizodu na epizod stawali się dla niej coraz bardziej surowi. W trzecim odcinku zarówno Iwona Pavlović, jak i Ola Jordan stwierdziły po występie celebrytki, iż cudem jest, że w ogóle udało jej się dotrwać do jego końca. Równie krytycznie na temat Żyły wypowiedział się Andrzej Grabowski. Parze ostatecznie udało się zdobyć jedynie osiem punktów na trzydziestu możliwych. Internauci także nie szczędzili blogerce gorzkich słów. Na portalach społecznościowych szybko zaroiło się od opinii, według których Justyna Żyła powinna odpaść z programu albo sama z niego zrezygnować, gdyż taniec ewidentnie nie jest jej mocną stroną. Widzowie twierdzili, że celebrytka jedynie się kompromituje, czego mogłaby uniknąć dzięki powrotowi do dotychczasowych aktywności zawodowych. Zaskakujący werdykt tysięcy telewidzów. Wyniki głosowania publiczności okazały się więc dla wielu osób naprawdę zadziwiające. Justyna Żyła, mimo słabego występu, pozostała bowiem w programie i dalej będzie walczyć o zwycięstwo z innymi celebrytami.
Show opuścił za to Czadoman. Widzowie w znacznej większości pozostają niepocieszeni, gdyż uważają, że blogerka poradziła sobie na parkiecie dużo gorzej niż wokalista disco polo.